Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Na szkicu wykres funkcji, która spełnia jednocześnie następujące warunki. Dziedziną funkcji jest. I tu mamy taki przedział, który wyklucza nam zero. Tutaj będzie odtąd, od minus piątki do piątki. To mamy to. Tego trzeba pamiętać o tym, że musimy tutaj wykluczyć to zero. Natomiast tutaj zbiór wartości jest od odtąd dotąd, jeżeli chodzi o punkty skrajne, ale tutaj wykluczamy ten fragment. To i to. Tutaj nie możemy mieć nic. Funkcja jest nieparzysta, czyli będzie symetryczna względem początku układów współrzędnych. Punkt minus trzy, pięć, zaznaczmy go sobie, tu jest minus trzy, pięć, należy do wykresu funkcji f w przedziale od zera do dwóch funkcja jest malejąca. Ok, czyli lecimy odtąd. Wiemy, że to się tutaj nie może zacząć i mamy wykluczone zero. To weźmy sobie na przykład odtąd. Hop. Od zera do dwóch. No to na przykład dotąd. Tak, żeby to jakoś wyglądało. To może tu. O. Ta funkcja jest malejąca. No i to w sumie tyle. To teraz przenieśmy sobie ten punkt. On tutaj i ma od minus piątki, znaczy ona jest od minus, jest na minus trójce, to teraz tu będzie na trójce i na minus piątce. Czyli to jest ten nasz punkt. Hop. Ale jak my to poprowadzimy tutaj, to my dalej nie zahaczymy w jednym i w drugim miejscu o maksymalną i minimalną wartość tej funkcji. Więc my tutaj jeszcze zróbmy sobie to tak, że pójdzie nam to w tym miejsce. Hop. I musi to dotknąć tego. No to zróbmy sobie to w tym miejscu, bo to ma być łącznie z minus jedynką. Czyli musimy mieć coś na tej minus jedynce, bo tutaj ją musiałam wykluczyć. Więc nie ma innej możliwości, żeby to tutaj nie było.
Ok. To jest punkt cztery minus sześć. To teraz tu będziemy mieć minus cztery, sześć. Mamy to. Ten punkt to jest pięć minus jeden. To tutaj będziemy mieć minus pięć, ale jeden. Hop. Ok. Ten mamy, ten mamy. To jeszcze ten. Ten punkt tutaj to jest dwa minus trzy. To my będziemy mieć minus dwa, trzy. Tutaj. Ok. I jeszcze to musimy sobie odbić. Będzie tu. I faktycznie mamy tutaj tą przerwę i hop, hop, hop. No i tu. Tak o. Przez to mamy tutaj funkcję, która jest nieparzysta, czyli jest symetryczna do początku układu współrzędnych. Ja Wam bardzo dziękuję za tą, za uwagę. Zostawcie proszę suba i no i już.